Ujujuj. Co to za strefa, co to za strefa. No, też tak myślę, też tak myślę. Wszyscy są, bo was nic nie słyszę.
5 sekund do celu zrzutu!
Szkoda gadać.
Szkoda gadać. Wojciech, ty jesteś?
Oznacz punkt zrzutu dla drużyny, żołnierzu.
Jesteś. Nie no, no teraz to robimy, nie? 20 kili, wybijamy pół lobby.
Uwaga, wrogi żołnierz.
Ilu ich tu leci? Nikt?
Wyeliminować wszystkie cele w sektorze.
Chyba jest chyba, nie?
Karabin szturmowy tutaj!
<clears throat> Taka V wyrzuciłem pod sklepem z fajnymi dodatkami.
A już też idę pod sklep. Był ktoś na nabojach w ogóle z was?
Nie.
Nie.
To idźcie tam, tam na pewno będzie jeszcze na trzy kewy. Macie już bronie kupione?
Jeszcze nie.
No, ja jednego.
Torba na pancerz tutaj!
Ale jak znajdziesz, to weź mi powiedz, ja wyrzucę tam go.
Ja mam pieniądze na broń, jakby ktoś chciał.
Ale mam dla ciebie.
No to idę.
Mhm.
Ty też masz właśnie tyle, żeby broń sobie kupić. Ale rzucam, rzucam, dawaj, dawaj, bo strefa.
To ja? No, biegnę.
Jedzie
Jadą.
Jedzie LTV, ale nie w tę stronę, dobra.
samochód.
Leć tam na ten sklep, pokup sobie bronię.
Jedziemy samochodem od razu, czy jak?
No możemy.
Udajcie się do bezpiecznej strefy.
Gdzie jedziemy? Na Al-Sharim Pass, czy?
Nie wiem. Możemy. To zdążę jeszcze naboje wziąć, czy nie?
Zdążysz.
To czy...
Dobra, bronie mamy swoje, tak. Amunicję mamy, kewy mamy. To teraz dobra pozycja. Coś mi wyrosło z prawej strony. Jeep po Czarnobylu. Co mówicie, kurwa, gdzie my jedziemy? Na górze się tam kupują i tego, to tam jest groźnie. Ty, ja bym gdzieś tu też tak na środek pojechał, co mówicie?
Jedź.
No, może być.
Tylko na górze tam jest dużo wiara ogólnie.
O kurwa, ja wjechałem. O kurwa. Jadę, jadę.
Ręczny!
Normalnie, człowieku, wjeżdżam tutaj. Cyk. I teraz na ręczny.
Wrogi PSP aktywny.
No, jedziemy.
Kurwa.
Normalnie wąwozem. Dobra, tu jest gdzieś środek, nie? Wsiadamy? Czy jak?
Mhm.
No.
On tu gdzieś tak podjechał i tu wysiadł.
Aha, bo sobie siadliście.
Nie, nie, też wysiadłem. Tutaj wjeżdżam na górę.
A tu jeb, czekają.
Zbliża się chmura gazu.
Nie, na szczęście nie.
Bezpieczna strefa przeniesiona.
To jest tunel. Okej. Gdzieś tu się trzeba skitrać.
I górą.
Tutaj w krzaczorkach, ale będzie pięknie. Tylko nie tam, nie, na samą górę nie idziemy na to obserwatorium, bo nie mamy po co, nie?
Mhm. Ja tylko tak zobaczę.
Jasne, jasne. Trzeba obserwować, co się dzieje.
Nie ma nikogo na plecy.
Helikoptera.
Nie, nie macie bezpa, nie?
Mam.
Dzwoń, dzwoń pod ten numer. Tutaj lodówkę będziesz mógł sobie kupić.
Tak?
Tak. Używaną prosto z Pakistanu.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Ty, zrzut mamy, pany, będzie... Ale ucieczki nie ma, czy jest ucieczka?
Nie ma.
To co? To możemy wziąć ten zrzut. Mamy go centralnie koło siebie.
Wrogi BSP w sektorze.
Kurwa, bezpa puścili.
No. No stój, nie, zlatuj z tej górki.
Kurwa. Kurwa, już zleciałem.
Nie! Ej, plecy.
Kurwa, dostałem.
No, pierdolę.
O.
Zbliża się do was chmura gazu.
Kurwa! Już się zaczyna.
Strzelaj do nich, Darek.
Nad nami BSP wroga.
Gdzie oni byli?
Czekaj.
Nie wiem, ja tego śmiecia zabiłem tylko.
Sojuszniczy BSP aktywny.
Wasza drużyna weszła do bezpiecznej strefy.
On ma self-regena, jak chcecie.
Wzywam zwiad na moją pozycję! Zrozumiano.
To jest self-regen.
BSP na miejscu. Rozpoczynam zwiat.
Dobra, nad nami są, tak?
Mhm.
Kurwa, trzeba wejść tam i walczyć z nimi, bo co zrobimy?
No tak.
Na naszej pozycji są, tu gdzie myśmy byli przed chwilką, nie?
Oni się z kimś napierdalają.
Trzeba ich dojechać od tyłu.
BSP ma mało paliwa. Wraca do bazy.
Widzę ich? Widziałem go, jest tam z prawej strony tego domku go widziałem.
Tu w budynku są chyba.
Wzywam wsparcie ogniowe! Cel oznaczony!
Rzucam na helikopter, żeby nie uciekli.
Ostrzał moździerzowy rozpoczęty.
Tam są.
Helikopter zestrzelony!
Tam jest trzech jest.
Dostali trochę. Tu na blisko jest w domku, nie?
Nadciąga wrogi ostrzał moździerzowy.
Ostrzał, ostrzał, uciekamy na dół, na dół, na dół, pany do tyłu. LTV-ka wysiadła z prawej strony.
Brak trafień. Strzały niecelne.
Na zakręcie tutaj. Tutaj.
Zostaję.
Leży jeden. Zabity.
Kurwa, teraz nie wiem, czy on był sam. W każdym razie zabity. Co robimy, kurwa, bo jestem trochę, powiem wam, że zniesmaczony. Nad nami są.
Dobra, chyba też.
To chyba się górą musimy przejmować tylko, nie? Teraz, czy jak?
No nie wiem.
Koniec walki.
O kurwa, jesteśmy w strefie, pany.
Teraz to miasto duchów.
O kurwa, zjechałem na dół. Jadę do góry z powrotem, lecę. Tu będzie trzeba uważać tak, na ten wjazd.
Mamy jeszcze 25 w sektorze.
Na te ciule na górze, co będą za nami zaraz. Ty, tu jest dobre miejsce. Dobrą, dobrą. Chodź do nas trochę, Arek. Dobra, jesteś blisko. Widzę. Tam.
Ruszam tutaj!
O kurwa, znowu zjechałem. Kurwa, jak na zjeżdżalni. <laughs> Gdzie ich widzisz?
No to chcę ten asystę miałem, kurwa, ktoś ich dobił. Tam byli.
Tutaj leci gość.
Oznaczam wroga!
Nad nami jest teraz.
Do wszystkich trwa ucieczka z więzienia. Nadlatuje chmura gazu.
Tu jest.
Ruszam tutaj! Rzucam granat ogłuszający!
Aspetta.
Rzucam Semtex!
Sì, piano.
Poszedł granat ogłuszający!
Tu jest. Tu jest, dostał, co, dostał.
Waszej drużynie udało się dotrzeć do... Wróg pojawił się w okolicy.
Po lewej stronie. Zeskoczył chyba. Aczkolwiek nie wiem. Tam się strzela. Z kimś. Ej, kurwa, zaraz będą na zrzut tutaj lecieć. Ej, na zrzut na dole.
Snajper, kryj się!
Trwa ucieczka z więzienia. Uwaga na głowy.
Był sam, był sam.
Da rum ist der.
Nie wiem, czy tu snajper nie strzelał, czy mi się zdawało.
Jeszcze ucieczka z więzienia, nie? Nie, ja jeden strzał puściłem.
Gdzie jest ten zrzut? Żebym wiedział, gdzie celować. On jest gdzieś... Gdzie on jest? Zniknął rzut? Czy... Ej, chłop nad nami. Dobra.
Wróg dostał!
Weź kewy z niego może. Tylko strzelasz, Wojtek?
Wróg się desantuje.
Bo ja nie wiem.
Nie, tam spadochroniarz przelatywał.
Patrzcie w górę.
Tutaj przyleciał.
Dobra, jednego kewa nie mogę zabrać.
Celu.
Tutaj jest... Tutaj. Zabity.
Kurwa nie.
Jeszcze jego ziomek, jego ziomek. Zabity, tak?
Tak.
Macie amunicję?
No, coś tam. Można bogato.
Coś tam mam.
Czy... Ja tam też coś mam, ale ogólnie tak wiesz. Jak tam plecy? Biegną.
Idą, idą.
Jeden wyżej jest.
Ruszam tutaj!
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Nad nami, nad nami. Dobra, trzeba będzie się powoli, kurwa, zbierać, nie?
Dobra, czekaj chwilę.
Mhm.
Masz tu amunicję.
O, rzuć mi, rzuć mi, no. Dzięki. Dobra, uważajcie na tych nad, nie? Nad nami. Tu trzeba będzie iść powoli tak dołem, co mówicie?
Tak. Znowu zarzucę.
Ej, ten może miał amunicję jeszcze. Nie miał. Tu jest amunicja, dobra. Mam jakąś.
Ej.
Będzie wam brakować amunicji, to mówcie, ja coś teraz podniosłem.
Mhm.
Tracicie teren.
Nie no, to ja tam tyle to ja mam.
To chodźcie tędy, chodźcie tędy.
Lewą, lewą, nie?
Tutaj, no lewą stroną, tak. O kurwa, bardziej już nie możemy, bo to już jest gaz.
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Teraz tak, ci na górze, nie? Po prawej stronie.
<clears throat> Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
A tak ostrożnie, ale ostrożnie, ostrożnie, bo oni tu mogą być.
No. Mhm. Arek?
Arek, chodź, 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 chodź.
Ja?
Nie zostawaj w tyle.
No zawsze zostaję.
Ja wiem, ale... Jest, tu.
Udało wam się wejść do pierwszej dziesiątki.
Dobra. Musimy chyba też powoli iść jeszcze, nie? Kurwa, trochę lipa jest, nie?
Tak, tak, tak. Cały czas.
Zobaczmy, czy tutaj z góry nikogo nie ma. Prawa strona, jadą LTV-ką.
Jadą samochodem.
Z LTV-ki wysiedli.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Jeszcze jeden tam chyba był. Ale żeśmy ich nahukali. Na dole! Ale we mnie wjechał.
Ej, dajcie coś do RPK.
Zobacz, czy on nie ma. On ma, leży, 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 wiesz.
Dobra, on ma. Mam.
Kawujcie się, kawujcie się, pany.
Ja, bo w dole jesteś.
U góry, u góry, u góry.
Powalony. Kurwa, drugi.
Misiu, już wiemy, gdzie jesteś.
Lewo, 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 lewo.
Już leżysz, leżysz.
Walcie, walcie do mnie, ja się podniosę, ja się podniosę. Walarek, ja się podniosę.
Dobra.
To oni są, to już jest koniec.
Została piątka.
A.
Jeden powalony.
Zwycięstwo. Bierzecie co wasze i nie cofacie się.
Zwycięstwo, pany, ale rozjebali.
No.
Jest, panowie, super.
Nareszcie.
Ale to był konkretny mecz, o ma.
No.
Polaczków jeszcze rozjebaliśmy. <laughs>
No.
No to jak w ogóle nie słyszałem, nie? Nie wiem, o co chodzi.
No oni mówili, już padacie, już padacie, już padacie, nie?
Tak.
Tak?
Patrz, jeszcze napisał, jaki fart.
Fart.
Ło, dziesiątka weszła.
Ty, ja ani jednego nie zabiłem? Kurwa. O chuj
Ale
Jak ty żeś to zrobił?
chodzi.
byłeś z nami.